A ty ciągle go nosisz, bo uważasz, że zasłużyłeś na taką karę. No Tytus, no i jak można tak żyć?
To powiedz, co ja mam zrobić.
Nic, zaakceptuj to. Człowieku.
Ale co mam zaakceptować?
No taki jaki jesteś. To, że lubisz kurwa shemale, to, że lubisz pornole takie, to, że lubisz kurwa się ujebać, to, że lubisz... Tytus, bo to nie jest tak, że ty pijesz, bo ty kurwa... Ty lubisz ten stan. Lubisz być w takim lekkim stanie kurwa upierdolonym, bo to nie jest tak, że on ci przeszkadza, bo coś, kurwa, zrobiłeś sobie idealne warunki do tego, żeby się właśnie taki tryb życia prowadzić i później, no kurwa, wiesz, no, alkohol, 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 no to jest no, twój umysł, posłuchaj, bo ty masz, ja ci masz, wiesz co, ludzie cię kochają nie dla takiego, jakim ty jesteś, tylko za jaki masz kurwa proces, za twój procesor cię kochają, za twój jebany procesor, który jest analityczny, wychwyci kurwa tak pewne słowa, jak nikt w życiu tego nie zrobi. Ty jesteś kurwa, a ty wiesz, posyłasz świat wiadomość, żeby ludzie ci kochają cię za twoje spostrzeżenia, za łapanie, wiesz, to wiesz, no zdarza się tak, że ludziom chcą coś powiedzieć, a nie potrafią, a ty to robisz, kurwa, wiesz, trzy słowa i kurwa wszystko wiadomo, a ktoś na to potrzebuje 5 słów, 8 słów, a ty to robisz 3. I to ludzie kochają. To jest, masz zajebiste spostrzeżenia, zajebiste, kurwa, lubisz to robić. Ty nie mów, że tego nie robisz, nie lubisz robić, lubisz to. Nie możesz się tak obwiniać o wszystko. Ta twoja kara, jaką sobie narzucasz za to, kurwa, to jest...
Tylko ja właśnie sobie nic nie narzucam, nic sobie nie narzucam.
Jak to nie?
Słuchaj, znaczy nie, słuchaj, mi się nie należy kara, tylko leczenie. Ja chcę iść po prostu na terapię, a nie się karać. Rozumiesz?
Ale z tego ci nie wyleczą, wyleczą cię z tego, że kurwa to zaakceptujesz i kurwa i będziesz spokojniejszy. Ty ta walka wewnętrzna twoja, która się odbywa, to jest kurwa, tam jest Armagedon, no. Tam jest kurwa, ja idę po piwo.
Dasz mi papierosa jeszcze?
No ja...
Będę żył, tak?
Będziesz, kochany, żył, tylko...